Moi drodzy, co to się odjebało w moim śnie? Naprawdę to jest... Ja sobie to nawet zapisałem i, i w ogóle, żeby pamiętać, żeby móc wam to opowiedzieć. Trochę za dużo Supernatural chyba ostatnio mi też weszło e, i to też e, pewnie przez to. Sen zaczął się ogólnie tak dosyć normalnie, ja go opowiadałem już Melvinowi. Sen zaczął się tak w miarę normalnie i tak dalej.
Mhm.
Streamowałem sobie, moi drodzy. Znaczy normalnie, tak średnio normalnie, bo streamowałem na zewnątrz. Chodziłem sobie, moi drodzy, z laptopem po mieście i nagle jestem w jakimś takim, kurde, nie wiem, jakimś lokalu, ale takim ze stolikami na zewnątrz czy coś, nieistotne. I siedziały tam osoby, które chodziły ze mną do klasy w gimnazjum i się tak na mnie patrzyły jak na debila. Właściwie wtedy nic takiego się nie stało. Po prostu patrzyli na mnie jak na debila, ja sobie streamowałem i później ja bardzo dużą lukę w tym śnie y, miałem.
Kurwa.
Bardzo dużo rzeczy się wydarzyło i wiem, że się wydarzyło bardzo dużo rzeczy.
Kurwa, mówię, to nie.
Bardzo dużo rzeczy złych się działo. Znaczy złych, ogólnie rzeczy się działo. Y, ja nie pamiętam, co to były za rzeczy dokładnie. I moi drodzy, moment, który pamiętam, to jest moment, w którym rozmawiałem z Bogiem. Z Bogiem, Bogiem. Rozmawiałem sobie z nim i ja go tak wkurwiłem, tylko ja nie wiem czym. Ja go tak niemiłosiernie wkurwiłem, że on stwierdził, że on to pierdoli i, i on ma dość. I on robi reset. On yy, zabija wszystkich, wyczyszcza całkowicie, kurwa, cały wszechświat i on to pierdoli. Tak go wkurwiłem, że wymazał całą ludzkość w pizdu, nie? Cały wszechświat, wszystko, kurwa, wymazał, tak go wkurwiłem. Tylko ja nie wiem czym. Ja z Melvinem, jak gadaliśmy przez telefon, próbowaliśmy ustalić, czym ja mogłem tak Boga wkurwić, nie? Nie wiem, dalej nie wiem, czym go tak wkurwiłem. Nie mogę sobie przypomnieć, ale go wkurwiłem strasznie. I jak usunął wszystko, totalnie, on to zrobił, usunął wszystko. Yy, to mysie pysie, nie było nic. I tak, tak też było w moim śnie. Nie było totalnie nic. I nagle pojawiła się woda. Wszystko było wodą, nie? Od tego się stało. I teraz widziałem jakby mój sen yy, z oczu Boga, w sensie z jego perspektywy. Przez, przez jakiś czas, nie? I był sobie taki, kurwa, wszystko woda. I nagle w tej wodzie zaczęły się pojawiać jakieś ruiny, jakieś inne rzeczy, jakieś popieprzone różne rzeczy. I to były rzeczy, które były teleportowane z alternatywnych jakichś wszechświatów. Nie wiem, skąd to wiedziałem, ale wiedziałem, że to było jakby przenoszone z jakichś kurwa alternatywnych wszechświatów. I Bóg to jakoś tak przenosił, nie? Przeniósł, i to był taki najważniejszy element, taką wielką piramidę, moi drodzy, która była właśnie pod wodą. Wszystko, kurwa, było pod wodą. Taka wielka piramida.
Wszedł do tej piramidy i tam byli e, uśpieni inni bogowie. E, inni bogowie typu Thor, Loki, właśnie Thora i Lokiego najbardziej pamiętam. I on ich tam wybudził i powiedział, że zresetował całkowicie ludzkość i chce wszystko za- zacząć od nowa, tylko że dobrze, bo, bo tam ja go wkurwiłem i że e, oni mają mu tam pomóc, w sensie oni mają to jakby zapoczątkować. On był takim bogiem bogów, nie? I w momencie, gdy to zrobił, to oni wypłynęli na powierzchnię, powstała też powierzchnia. Jest tak spoko i w ogóle i nagle kurwa autobusy zaczynają podjeżdżać do Boga, nie?
Autoboty.
<laughs> I on taki wkurwiony, co się dzieje? Przecież usunął ludzkość, nie? Zresetował wszystko, a jemu jakieś autobusy podjeżdżają, nie? I z tych autobusów wkurwieni ludzie wychodzą i ja też tam byłem, nie? I on mówi, jak ty przeżyłeś? Taki wkurwiony, że jak ja po prostu przeżyłem. Ja mu tłumaczę, że przeżyłem ja i wszystkie osoby, z którymi miał jakiś kontakt, większy bądź mniejszy, to wszyscy przeżyli. A że ja miałem największy, to ja już byłem stary, nie? Ja byłem stary, ja to pamiętam, nie? Że ja byłem stary. E, ale minęło paręset lat i nadal żyłem. Ja mu tłumaczę, że minęło paręset lat, ale ja nadal żyję, bo miałem z nim największy kontakt. Jakoś życie mi się dziwacznie wydłużyło, nie? A tam były też dzieciaki osób, które w ogóle nawet nie znały świata. Ja mu tam tłumaczę, że yy, w momencie, gdy usunął wszechświat, mały skrawek ziemi trafił po prostu do alternatywnego wszechświata, gdzie yy, my po prostu sobie żyliśmy i knuliśmy, jak po prostu się zemścić za to, że zniszczył nas cały świat. I on tam wkurwiony dalej był, że, że ja przeżyłem.
O kurwa.
I wszyscy ludzie zaczęli do niego mierzyć z broni, nie? Wszyscy chcieli pozabijać tych wszystkich bogów i tak dalej. Wszyscy chcieli zemsty. No i on się tam wkurwił, że po prostu chciał zresetować, a mu tam nie pykło. I e, zaczął, zaczął się śmiać i zrobił, kurwa, taki dziwny gest ręką i wszystkim karki poskręcał. Wszystkich pozabijał w pizdu, nie? Nie było zemsty. Wszystkich pozabijał, tylko ja przeżyłem. Nagle się pojawił jakiś filar, ja się z- ukryłem za tym filarem i zacząłem płakać, ja to pamiętam, że tak kurwa zacząłem szlochać i płakać, bo się bałem, nie? Nie chciałem umrzeć.
Przepraszam.
Na sam koniec snu zacząłem błagać i prosić, żeby ciemność przyszła, bo jak się okazuje, w tym skrawku, który nie pamiętam tej historii czy coś, nie pamiętam jak to dokładnie było, wiem, że miałem taką, takie w głowie taką pewność, że ja kiedyś kręciłem z ciemnością.
Nie pytajcie mnie, o co chodzi, po prostu...
Deadpool, kurwa.
Po prostu kręciłem z ciemnością, nie?
Jak Deadpool?
I wiedziałem, że jedynie ciemność może mnie ocalić. I wzywałem ciemność, żeby mnie uratowała przed Bogiem, bo chce mnie zabić. Ja takie ciemność, ja wiem, że kręciliśmy ze sobą kiedyś, że tam darzymy się sympatią i proszę, ocal mnie. I później się obudziłem.
Kurwa.